Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w karcie Radzie Dnia, wtorek jedenastego czerwca. A ogłoszenie na początku. Informowałam Was, że wyjeżdżam na urlop, zatem w tym momencie można zamawiać już tylko ekspresy. Koniec, kochani. W tym momencie nie można już zamawiać nawet ekspresów, bo bardzo dużo osób się odezwało, więc już mam grafik wypełniony. Chyba że zwolni się jakieś miejsce, więc jeżeli będzie taka no, jakaś bardzo intensywna potrzeba, to proszę pisać mailowo, ale no mam pełen pakiet już <laughs> zamówień do tego okresu. A cóż jeszcze? W tym czasie urlopowym nie będę odpisywać na Wasze wiadomości mailowe, po prostu nie będzie mnie tu, ani na kanale, ani mailowo, ale pojawię się po urlopie, zatem słyszymy się później. Może postaram się nagrać już filmy jakieś na lipiec, ale nie obiecuję, bo dużo pracy mam. A tymczasem przechodzimy do karty Rady Dnia na dziś. Przypominam, że jest tygodniówka zrobiona, więc wpadajcie, kto jeszcze nie widział, to zapraszam. Każdy trygon jest osobno wrzucony. A dzisiaj, tego, dzisiaj karta Rada Dnia, co dzisiaj będziemy mieć? Będziemy mieć taką kartę stali, która określa nam okoliczności, które są naokoło nas. Ja nie mówię, że te okoliczności są na dzisiaj, one jakby pokazują e, ogół. Będziemy mieć kartę Rady Dnia z Tarota i proszę też pomyśleć o jakiejś osobie. Ja przeczytam Wam wiadomość od tej osoby. Pierwsza osóbka, która przychodzi Wam do głowy. Od barana klasycznie do ryb. Zatem już wiecie, gdzie znajduje się Wasz znak. Nie robię czasówki. Myślę, że możemy zaczynać. Baranki, co pierwsze mamy? O, tutaj karty proszę, aby zwrócić uwagę na kwestie zdrowotne, więc tu już jest pierwsza rada. Mhm. A na dziś mamy dwójkę kielichów dla Was. Karta partnerstwa. Ona najczęściej gdzieś na poziomie emocjonalnym nam się rysuje. Czy to jest kwestia związana z miłosnym partnerem, czy z przyjacielem, czy z rodzeństwem, ale jednak, zobaczcie, tutaj jest napisane dla Was dziś: jestem warty najgłębszego rodzaju miłości. Zatem proszę sobie nie umniejszać, jesteście warci tej miłości, ale dzisiaj ogólnie też proszę zwrócić uwagę na kwestie partnerskie, bo one się rysują tutaj jako ważne. Dwójka kielichów często pokazuje mi, że ktoś może sobie o nas przypomnieć, że nie wiem, jakaś piosenka czy miejsce sprawi, że my przypomnimy sobie o jakiejś osobie. Myślę, że warto się odezwać do tej osoby. Dwójka kielichów jest też taką piękną kartą partnerstwa, która mówi, że tak samo jak Twoje potrzeby, baranku, tak samo potrzeby Twojego partnera czy osoby, yy, która gdzieś tam tworzy z Tobą te relacje, są istotne. One powinny być na równi. Traktujmy siebie na równi z innymi.
Jakieś wyznania miłosne też dzisiaj mogą być, biorę to pod uwagę, słuchajcie. No to co, przejdźmy do wiadomości od tej osoby. Czuję, że opuszczasz mnie, czuję, że zostawiasz mnie za sobą. Ktoś może mieć wrażenie, widzicie, czyli te sprawy relacji dzisiaj mogą być ważne. Ktoś może mieć wrażenie, że, że już odchodzicie, tak? A jeżeli już odeszliście, to na poziomie energii ta osoba może odczuwać, że Wy już naprawdę zamykacie, odpuszczacie temat. Dobrze, byk. Jakie tutaj mamy wzgórze? Hmm, jakieś utrudnienia do yy, pokonania się pojawiają, ale zobaczcie, macie ósemkę mieczy na dzisiaj, więc rzeczywiście mogą być jakieś takie ograniczenia, bo karta ósemki mieczy mówi o pewnych ograniczeniach, które musimy przezwyciężyć i tutaj cierpliwość jak najbardziej jest naszym sprzymierzeńcem, ale ósemka mieczy w tej talii i ogólnie najczęściej jednak mówi o ograniczeniach, które sami na siebie rzucamy. E, gdzieś tam kładąc na siebie okowy, nie potrafisz, nie możesz. To jest utknięcie w takim schemacie myślenia, który w ogóle nie jest korzystny, który tylko jakby powoduje, że, że my no, zaślepiamy siebie wizją nie dasz rady, nie możesz, nie potrafisz. To trzeba pokonać. Tutaj trzeba pokonać siebie najzwyczajniej. No ale tak, ja też biorąc pod uwagę tę kartę, no myślę o tym, że mogą być jakieś takie trudności do pokonania w otoczeniu, czyli na przykład, nie wiem, jedziemy gdzieś i droga zamknięta, no i trzeba wymyślić inną drogę. No teraz to mamy G P S-a, więc nie trzeba myśleć za dużo, ale rozumiecie, o co chodzi. Tutaj to, co jest dla Was ważne dzisiaj, wyzwalam siebie z takich właśnie autosabotujących zachowań. Także ja czuję, że tutaj jednak pokonujecie siebie. Dobrze, moi drodzy, proszę pomyśleć o jakiejś osobie. Pierwsza osoba, która przychodzi Wam do głowy, wiadomość od tej osoby. Chciałbym poczuć to ponownie. Bliźnięta, wszystkiego dobrego dla osób, które dzisiaj obchodzą urodziny. Pierwsza karta dla Was. Zwróć uwagę na swoje finanse. Macie tutaj bardziej, yy, więcej atencji dać swoim finansom. No, to może być jakieś ostrzeżenie, <laughs> słuchajcie. Może rachunki niezapłacone, a może trzeba uważać na rozrzutność. Dobrze, co na dziś mamy w tarocie dla Was? Ósemka buław. O, i już pokazuje mi się komunikacja, na przykład drogą internetową, czyli na przykład opłacenie rachunków, czy płatności, czy zakupy internetowe. No to tutaj trzeba zwrócić uwagę. A ósemka buław jest kartą fajną. To jest świetna karta, to jest Merkury w Strzelcu, Merkury to Wy, Strzelec to Wasza opozycja, ale tu jest dużo ruchu naprzód. Ósemka buław mówi, że dzisiaj mogą przyjść do Was jakieś kluczowe wiadomości. Tak jak mówię, komunikacja na odległość drogą internetową jest kluczowa. Ósemka buław czasem w ogóle pokazuje mi, że my możemy załatwić coś zdalnie. Nie musimy gdzieś pojechać, możemy zadzwonić.
To jest karta, która mówi, żeby dzisiaj nakreślić kierunek swoich działań, a macie szansę zrealizować naprawdę dużo. Tu jest dużo tempa. Ważne jest to, co mówimy, przekazywać jasne komunikaty, mieć jasno określone dzisiaj cele. To jest karta, która też mówi, że możemy, mimo że kierunek jest jeden, to możemy załatwić wiele spraw naraz. Ósemka buław mówi, zwróć uwagę na to, co mówisz i komu mówisz. Mów w sposób jasny. Bliźnięta, mówi się, że bliźnięta są takie rozbiegane, to jest taki szalony umysł, nie? A troszkę tak jest. Strzelec wprost przeciwnie. Strzelec ma jeden pogląd i jest go totalnie świadomy i pewny i wie, czego chce i zawsze po to idzie, więc nie ma tego takiego roztrzepania. Więc dzisiaj należałoby troszkę wejść w swoją opozycję i gdzieś tam ten cel jeden mieć z tyłu głowy i realizować to, bo z ósemką buław naprawdę możecie sporo osiągnąć, jeżeli będziecie mieć cel na horyzoncie. Ósemka buław także mówi o tym, że pojawiają się jakieś możliwości na załatwianie czegoś. Warto tutaj też kuć żelazo póki gorące. Komunikacja dzisiaj jest istotnym elementem. Dobrze, a teraz proszę pomyśleć o jakiejś konkretnej osobie. Pierwsza osoba, która przychodzi Wam do głowy, wiadomość od tej osoby. Ukryłem przed Tobą, kim naprawdę jestem. Mm-hmm, ciekawe. Okej, to idziemy dalej. Raczki na dziś. Pierwsza karta dla Was. Kanguru. A, niepewne czasy. Musisz planować do przodu z wyprzedzeniem pewne rzeczy, czyli są jakieś niepewne czasy. One mogą być finansowo, nie muszą być, ale karty proszę, żeby mieć jakby taki stabilny plan, nie, nawet plan awaryjny w pewnych kwestiach. Dobra, co w tarocie na dziś? Śmierć. No to są niepewne czasy. Bo ze śmiercią jest tak, że nie ma już tego, co było, to już minęło, ale w ogóle nie wiemy jeszcze, co dalej, więc jesteśmy w tym momencie, kiedy nie ma nic i to może być trudny moment. Czy emocjonalnie, czy życiowo. Karta śmierci pokazuje, żeby dzisiaj zwrócić uwagę na skorpiony w Waszym otoczeniu, bo to jest karta skorpiona, tak? Że ten, taka osoba może mieć na Was wpływ. Ale zobaczcie, tutaj jest napisane odpuszczam i witam nowy początek. Wy jesteście w tym kluczowym momencie. Zobaczcie, zmienia się pora roku, jest babie lato, nie? <laughs> No to jest ten kluczowy taki moment, kiedy coś minęło, na coś czekamy, nie wiemy jeszcze czego się spodziewać. Karta śmierci mówi jako karta dnia o pewnych pożegnaniach. Być może trzeba będzie coś odpuścić, coś zostawić. Natomiast ja zauważyłam, że z kartą śmierci ta akceptacja na poziomie dnia przynosi ulgę. Że coś mija i ja to akceptuję i, i przygotowuję się na nowe. Także mogą być dziś jakieś pożegnania. One mogą być bardzo takie symboliczne, czyli my mentalnie coś chcemy pożegnać, odpuścić. Jak najbardziej tak. Ale w związku z tym, że jest śmierć i jest karta, która mówi niepewne czasy, musisz mieć plan do przodu, to ja bym powiedziała, że czas się przygotować na nowy rozdział, bo jesteście między rozdziałami, jest jakaś transformacja, ale czas się przygotowywać na nowy rozdział.
Dobrze, teraz proszę pomyśleć o jakiejś osobie. Pierwsza osoba, która przychodzi Wam do głowy, wiadomość od tej osoby. Przemawiasz do mnie poprzez muzykę. Może być tak, że ktoś słucha jakiejś piosenki, myśli o Was. Biorę to pod uwagę. Dobrze, idziemy do lwa. Lewki, pierwsza karta dla Was. Konik. Krótka podróż. Ta podróż może być zawsze, słuchajcie, taka realna, że przesuwamy się z punktu A do punktu B dzisiaj i może być potrzeba takiej krótkiej podróży czy wyjazdu. A jeżeli planujecie, to to jest takie super zielone światło. Ale to czasem jest podróż mentalna, nie tylko taka fizyczna, kiedy my pozwalamy sobie na inny punkt widzenia. Zwróćcie uwagę na konie. Ma ktoś pasję taką, jeździectwo? Jeżeli Wam to chodzi po głowie, to może to też jest zielone światło. Ale jeżeli chodzi o kartę dnia, mamy księżyc. Czas przezwyciężyć lęki. To też pojawiło się gdzieś w czytaniu tygodniowym dla Was, że więcej energii dać do wewnątrz i gdzieś tam uczucia, emocje zamiecione pod dywan wyciągnąć na powierzchnię i je przepracować trzeba. I ten księżyc znowu gdzieś tam o tym może mówić, bo to jest karta, która mówi o tym, że my mamy w podświadomości dużo upchnięte i należałoby to przepracować. Czy to są myśli, czy to są lęki, czy to są emocje. Karta Księżyca, proszę zwrócić uwagę na to, co Wam się dziś śniło lub to, co tej nocy będzie Wam się śnić, bo to są jakieś znaki, przebłyski intuicyjne. Warto wziąć te sny pod uwagę. Dzisiaj także osoba spod znaku raka bądź ryb może jakąś kluczową rolę tutaj odgrywać, ale także proszę zwrócić uwagę na intuicję. Wasza intuicja prowadzi Was do właściwych decyzji, bo możecie mieć taki mętlik, czy coś zrobić, czy nie, bo na przykład coś wydaje się korzystne, ale podświadomie czuję, żeby tego nie robić. Posłuchać intuicji tutaj należy, ale także z księżycem my musimy odróżnić intuicję od takich stanów lękowych, czy lęków w ogóle. Także dzisiaj bardziej lewki nurkujemy do środka, do, do wewnątrz, niż dajemy energię na zewnątrz. A teraz proszę pomyśleć o jakiejś konkretnej osobie. Ja zobaczę, co ta osoba chciałaby Wam przekazać lub co myśli. Byłeś, byłaś najlepszą rzeczą w moim życiu. Uhuhu. No tu jest yy, konkretnie. Dobrze, idziemy dalej. Panny na dzisiaj. Co my tu mamy? Kogut. Arogancka, taka mm, nadmiernie może pewna siebie mm, osoba, z którą nie powinieneś wchodzić w potyczki. Zatem tu jest takie ostrzeżenie. Uważamy na koguta w otoczeniu. Ktoś, kto jest trochę arogancki yy, i taki nadmiernie pewny siebie. I tutaj lepiej nie wchodzić w potyczki z tą osobą. Także takie ostrzeżenie macie. A może to Wy dzisiaj jesteście tym kogutem i lepiej nie wchodzić w jakieś potyczki z Wami. <laughs> A może być i tak, ale zobaczmy, co w tarocie. Cesarzowa. No to ja bym powiedziała, że tutaj jeżeli chodzi o tą osobę, to bym wzięła pod uwagę przede wszystkim kobietę, a już szczególnie wagę i byka, bo to może być taki znak zodiaku. I taki znak zodiaku, niezależnie od tego, czy to jest arogancka osoba, czy nie, dzisiaj może rysować się wokół Was. Ważna relacja z matką lub Wy, kobiety, jako matki i żony mi się tutaj rysujecie. Bardzo dobry dzień na to, żeby mm, upiększyć siebie jakoś, tak? Jakieś zabiegi kosmetyczne czy chirurgiczne, jak najbardziej zalecane, czy wizyta u fryzjera, to będzie w korzyści dla Was, bo cesarzowa pokazuje, że zmiany wizerunkowe będą w korzyści. Cesarzowa kreuje to, co wybieram z naturalnością i przyjemnością. Warto dzisiaj wnieść trochę radości i takiej ekspresji twórczej w to, co robicie. Róbcie to, co sprawia Wam radość. To też jest istotne. Cesarzowa zawsze wnosi szansę na rozwój, ale to jest też taka karta powodzenia, czyli jeżeli ja sobie wymyślę, że chcę coś zrobić, to wszechświat jakoś obdaruje mnie narzędziami do tego, żeby móc to robić. Może być informacja o ciąży w otoczeniu, ale też dzisiaj war- ważny wpływ kobiety i Wy kobiety jak najbardziej dzisiaj warto się rozsmakować swojej energii. Dobrze, moi drodzy, proszę pomyśleć o jakiejś konkretnej osobie. Pierwsza osoba, która przychodzi Wam do głowy, ja zobaczę na wiadomość od tej osoby do Was. Chciałbym z Tobą dzielić moje dobre wiadomości, tak? U kogoś się powodzi, ta osoba chciałaby móc Wam o tym powiedzieć. A może nie macie kontaktu. Dobra, idziemy dalej. Wagi na dziś. Pierwsza informacja dla Was. O, wielkie szczęście. No to jest bardzo przyjemna informacja. Może się zbliża wielkie szczęście, a może już jest. Dobra, zobaczmy, co w tarocie na dziś. Kapłan, ho, ho, ho. Byk zodiakalny się zaznacza, taka osoba może mieć wpływ na Was dziś. Kapłan to może zaproszenie na uroczystości zaślubin, weselne czy jakiś chrzest. Jak najbardziej biorę to też pod uwagę. Może jakaś informacja o tym, że ktoś chce wziąć ślub, ale kochani, kapłan wnosi nam najczęściej lekcje. Może jakiś autorytet też dzisiaj wokół Was się zaznaczać, ktoś, kogo podziwiacie, ktoś, od kogo możecie się uczyć, bo to jest osoba o dużym doświadczeniu, bardzo często osoba duchowna lub duchowa, ale nie musi tak być. Natomiast kapłan to też dla niektórych relacja z ojcem ważna, na świeczniku, ale kapłan wnosi lekcję.
Doświadczenia, które nas spotykają dziś, bo robimy kartę dnia, możecie się wiele nauczyć. Dzisiaj wyciągnąć jakieś wnioski. To, co się dzieje, nie jest przypadkowe też z kapłanem. To też jest informacja o tym, że mamy opiekę boską. Zatem no, myślę, że bardzo ciekawa karta dnia. Warto postawić na rozwój duchowy, emocjonalny. Tutaj zresztą jest napisane, jestem gotów uczyć się i kochać. To jest ważne, bo to zawsze idzie gdzieś w parze, prawda? Także macie bardzo dzisiaj taką głęboką energię. A teraz proszę pomyśleć o jakiejś osobie. Hmm. Pierwsza osoba, która przychodzi Wam do głowy, ja zobaczę na wiadomość od tej osoby do Was. Boi się z Tobą skontaktować. Czyli ktoś się boi z Wami skontaktować. Ok. Idziemy dalej. Skorpion na dziś. Pierwsza karta. Wchodzisz w nowe doświadczenie. Stepping into a new experience. Czyli jakby jest możliwość no, zrobienia czegoś po raz pierwszy lub właśnie my sami wybieramy, że wchodzimy na jakiś taki rejon jeszcze nieznany, ale zaczynacie doświadczać nowych, e, nowych doświadczeń. Może źle to brzmi, wchodzicie w jakieś nowe doświadczenia. Natomiast z tą kartą najczęściej jest to wynik e, naszej decyzji. To też jest ważne. Dobra, co mamy na dziś dla Was? Trójka kielichów. Bardzo ważne towarzystwo, szczególnie przyjaciele, znajomi, koledzy. Karty pokazują, żeby dzisiaj, dzisiaj się rozerwać, żeby się zabawić, żeby zwrócić uwagę na relacje um, i po prostu, nie wiem, wyjść na drinka, czy zabawić się ze znajomymi, z przyjaciółmi. Tutaj jest napisane, żeby gdzieś tam starać się objąć te życiowe takie radosne możliwości, wykorzystać je. No to tak jak mówię, to może być wyjście z przyjaciółmi do kina albo, nie wiem, obejrzenie śmiesznego filmu. Bo ja dzisiaj mam Was w energii towarzystwa, ale tu jest dużo zabawy i uśmiechu. Trójka kielichów mówi też o tym, żeby zadbać emocjonalnie jakby o te relacje z poziomu wspólnie spędzanego czasu, nieproduktywnie, ale radośnie. To jest ważne. Nie zawsze musimy być produktywni. Czasem warto po prostu postawić na humor, ale bardzo fajna energia dla Was. Słuchajcie, może być też tak, że jeżeli rozpoczynacie jakąś nową relację, rozejrzyjcie się, czy to nie jest relacja trójkowa, a jeżeli chodzi o relację romantyczną. Dobrze, a teraz proszę pomyśleć o jakiejś osobie. Pierwsza osoba, która przychodzi Wam do głowy, wiadomość o tej osobie. Dokładnie wiedziałem, co robię. Czyli ktoś z premedytacją coś zrobił, ktoś dobrze wiedział, jakie mogą być tego konsekwencje. To było przemyślane. Dobra, idziemy dalej. Strzelec na dziś. Co mamy? Jakie tutaj okoliczności? Romans, mm, impreza, celebracja. No tutaj jest dużo takiej fajnej, wzniosłej energii piątego domu. Tak bym to nazwała.
Czyli mamy romans, mamy zabawę, mamy celebrację, mamy świętowanie. No bardzo ciekawie. Może jakaś impreza a, się kroi gdzieś w otoczeniu. A może to jest karta zachęty, która mówi, że warto sobie na to pozwolić. Dobra, zobaczmy, co mamy jako kartę dnia w tarocie. Siódemka mieczy. Bardzo dzisiaj proszę uważać, bo istnieje e, takie zagrożenie oszustwa. Siódemka mieczy, ktoś może wykorzystać naszą nieuwagę, e, chcieć nas oszukać, okłamać. Karty e, tutaj proszę, żeby właśnie gdzieś tam dużo uwagi poświęcić rzeczom dzisiaj, które są dla Was ważne i najlepiej wykonać je na własną rękę. Z siódemką mieczy istnieje też prawdopodobieństwo nietrafionej diagnozy lekarskiej, jakieś przekłamane wyniki badań, bo to nie zawsze z premedytacją, tak, że ktoś tutaj chce nas okłamać, oszukać, tylko czasem jakiś błąd się gdzieś może pojawić w umowie, w papierologii, w wynikach badań, więc tutaj jeżeli jakieś diagnozy dzisiaj czy wyniki badań, to ja bym powiedziała powtórzyć za jakiś czas, bo, bo tutaj jest jakaś nietrafiona diagnoza, niepewna. Siódemka mieczy, um, ukryte relacje w tle, um, ukryta agenda tak zwana. Uważamy, bo intencje osoby, która do nas może się przymilać, mogą nie do końca być czyste. Zatem proszę dzisiaj gdzieś tam mocno przyjrzeć się, bo istnieje zagrożenie oszustwa, kłamstwa czy pomyłki. Ale także Wy uważajcie, żeby nie inicjować takiej energii, bo to może wyjść na jaw. Czasem siódemka mieczy jest taką kartą, która też mówi kombinuj. Jeśli gdzieś czujesz ścianę i nie możesz się przez nią przebić, kombinuj, znajdziesz drogę. Dobrze, zobaczmy teraz na wiadomość od osoby, o której myślicie lub pierwsza osoba, która przychodzi Wam do głowy. Czasem nie śpię i myślę o Tobie. Aha, ja nie mam za bardzo, no nie mam żadnego strzelca w otoczeniu, słuchajcie, bo ostatnio mam taką bezsenność, <laughs> że to ja mogłabym być tą osobą, która nie śpi i myśli o strzelcu, ale to nie ja, ktoś inny, ktoś myśli o Was. Dobra, idziemy dalej. Koziorożec na dziś. Co my tu mamy? Mucha. Um, okres y, takiego niezbyt dobrego zdrowia, depresja, y, czyli to może być zdrowie mentalne, psychiczne, emocjonalne, ale może być to też zdrowie fizyczne. Karty pokazują, że możecie mieć słabszy czas energetycznie lub osoba wokół Was jakaś. Dobrze, zobaczmy, co mamy na kartę dnia. As buław. Więc ja bym nie powiedziała, że u Was depresja czy problemy ze zdrowiem, czyli naokoło Was. Może być bardziej, ale też uważajcie, bo z asem buław my się możemy energetycznie nadwyrężyć. To jest takie dwubiegunowe, wejdziemy w jakiś taki high, a później będzie low, nie? No to, to nie ma jednego bez drugiego. Ale as buław tutaj wnosi fajną energię, powiem szczerze. Może być tak nawet, że ten okres choroby czy depresji się kończy, bo as buław raczej zwiastuje zdrowie. To jest taka karta feniksowa, powstawania z tych popiołów. As buław pokazuje, że dzisiaj macie dużo energii, fajnie to spożytkować na jakieś takie pasje, na jakieś wzniosłe cele. As buław jednak jest jak zapałka, słuchajcie. To bardzo mocno, szybko zapłonie na początku i szybko gaśnie. Więc tutaj zobaczcie, jestem zainspirowany do podążania za moją pasją. Jeżeli gdzieś czujecie tę pasję i gdzieś tam to serce rwie po prostu i instynktownie gdzieś nas ciągnie, to powiedziałabym tak, kujcie żelazo póki gorące, bo tej pasji na długo nie wystarczy. Jeżeli też dzisiaj, bo macie szansę rozpocząć coś nowego, jeżeli rozpoczynacie z taką pasją i werwą, bo macie tę inspirację i gdzieś to tam zgaśnie po drodze, no bo ten as buław, tak jak mówię, on nie trwa wiecznie. Ja też na Instagram wrzuciłam dzisiaj taki, takie stories, gdzie porównałam rycerza buław do rycerza denarów. No, to trochę tak jest. To pamiętajcie, zapamiętajcie to uczucie, które z tego macie, bo nawet jeżeli stracimy mobilizację, to przypomina nam się to uczucie i po co to robimy. Natomiast as buław jako kartę dnia, idą dobre wiadomości, idą dobre wieści, jest szansa zrobić coś po raz pierwszy, macie szansę realizować jakąś swoją pasję, tu jest powrót do zdrowia, tu jest jakby dużo energii, a to jest karta, która mówi, ja wstaję i chcę się żyć, mam powód do życia. Mm. Podążajcie za swoją pasją, bo tej pasji tutaj jest dużo. To też może być jedna ciekawa noc albo jakaś pasja z kochankiem, słuchajcie, no bo to jest też karta seksualna bardzo. Dobrze, a teraz proszę pomyśleć o jakiejś osobie. Pierwsza osoba, która przychodzi Wam do głowy, wiadomość o tej osobie. Pamiętam każdy detal tego dnia. Uuu, to tutaj jakiś special day musiał być między Wami. A może, słuchajcie, dnia rozstania, no może być i tak. Ale ktoś tutaj pamięta każdy detal tego dnia. Dobra, idziemy dalej. Wodnik na dziś. Co my tu mamy dla wodników? Nietoperz. O, bądźcie ostrożni, zadbajcie o siebie, bo wasi wrogowie pracują intensywnie przeciwko Wam. Czyli ktoś tu życzy Wam źle, może być złożyczenie w otoczeniu, ale też może ktoś Wam chcieć kłody pod nogi rzucać. Czy energetycznie, czy realnie w życiu, dlatego Wy musicie się o siebie zatroszczyć. Taka to jest informacja. Co mamy w tarocie? Mamy pazia mieczy. O, to plotki są w otoczeniu. Ktoś o Was może plotkować sporo i o Was mówić. Bo tak jak mówię, wasi wrogowie tutaj pracują na Waszą niekorzyść i to może być ktoś, kto informacją, mylną plotką, pomówieniem może chcieć Wam zaszkodzić. Uważajcie też na to, co komu mówicie, bo ktoś może chcieć wykorzystać to przeciwko Wam. Natomiast, zobaczcie, tutaj jest take care, I take care. Yy, bardzo ważne dzisiaj zadbać o detale, o szczegóły, kontrolować to, co mówicie, to, co podpisujecie, bo paź mieczy to jest ta mowa, to jest ta nauka, to jest to, co piszemy. Mogą być niesprawdzone informacje naokoło Was. Uważajcie, jaką informację powielacie, bo będzie plotka. Z paziem mieczy, dzisiaj trygon powietrza się tutaj zaznacza, szczególnie bliźnięta wokół Was. Proszę zwrócić uwagę również na osoby młodsze. Z paziem mieczy ważny przepływ komunikacji. Uważamy na to, co podpisujemy, bo istnieje gdzieś Mm, Niesprawdzona informacja, nie powielamy jej dalej. Zatem dzisiaj jakby to, co mówimy, to, co czytamy, media społecznościowe, to jest ważne, żeby gdzieś to tam dzielić przez trzy, ale także uważajcie, komu co mówicie, bo tak jak mówię, ktoś może wykorzystać coś przeciwko Wam i uważajcie na umowy, które podpisujecie, kupno, sprzedaż, praca i tak dalej, bo diabeł tkwi w szczegółach. A teraz proszę pomyśleć o jakiejś osobie. Pierwsza osoba, która przychodzi Wam do głowy, wiadomość od tej osoby. Moje życie nie jest tak poukładane, jak to wygląda. No i widzicie i znowu, na przykład media społecznościowe. Ktoś może pokazywać się w jakiś sposób z paziem mieczy, dzielcie przez trzy to, co do Was przychodzi, jakie wiadomości, bo to nie jest do końca tak, jak to wygląda. Dobra, rybeczki na dzisiaj. Pierwsza karta dla Was. Ściana, nieporozumienie. Możecie mieć wrażenie, że z kimś rozmawiacie i nie możecie przebić się przez ścianę. To jest jakieś nieporozumienie po prostu. Najzwyczajniej. Nie rozumiemy się. Ja, ja mam swoją opinię, ty masz swoją. Czasem warto po prostu to zaakceptować, a czasem mieć na uwadze, że może w sposób niezrozumiały wypowiadamy pewne kwestie. Dobra, no to co? Idziemy do tarota na dziś. Paź denarów, nowa praca, możliwość złapania nowego przedsięwzięcia, nowej pracy, nowej pasji. A jeżeli zastanawiacie się nad jakimś kursem, szkoleniem, jestem na tak. Tarot jest na tak. To moja opinia nie jest tu ważna. Ja mówię, co mówią karty. Karty są na tak. A tutaj zresztą jest napisane, jestem otwarty na jakieś takie możliwości, które powodują personalny wzrost. To jest rozwój najczęściej praktyczny, czyli właśnie zrobimy sobie jakiś kurs, szkolenie, nauczymy się czegoś robić praktycznie. Z paziem denarów najczęściej jest to wiedza praktyczna, więc to też jest ważne, czyli dobry dzień, żeby się czegoś nauczyć, ale nie tak jak waga, że wyciągamy jakąś ponadczasową wiedzę o życiu, tylko po prostu, nie wiem, nigdy nie, nie jadłam sushi, albo nie, no każdy pewnie jadł sushi, ale nigdy nie robiłam sushi, a to dzisiaj zrobię. Dlaczego nie? Chce mi się, zrobię. Bo czasem to okoliczności nas zmuszają z paziem denarów, żebyśmy się nauczyli czegoś nowego. Warto dzisiaj zwrócić uwagę na osoby młodsze, szczególnie dzieci, to Wy macie szansę dzisiaj czegoś się nauczyć. Z paziem denarów także trygon ziemi mi się tutaj rysuje młodszy wokół Was, Waszej energii. Ale tak jak mówię, warto też otworzyć się na nowe jakieś możliwości do realizacji pewnych rzeczy. Dobrze, moi drodzy, proszę pomyśleć o... A jeszcze zanim zacznę, zanim przejdę do wiadomości od Waszej osoby, ja też mam wrażenie, że elastyczność dzisiaj jest ważna. Jeżeli nie umiem się z kimś na coś dogadać, to spróbuję z paziem denarów znaleźć inny sposób porozumienia. Bo paź denarów zawsze wnosi nowy sposób myślenia, działania, robienia czegoś. Dobrze, proszę pomyśleć o jakiejś osobie. Pierwsza osoba, która przychodzi Wam do głowy, wiadomość od tej osoby. Samo bycie wokół Ciebie już jest takie, och, upajające, oszałamiające. Tu jest jakaś chemia silna. No, mhm, nieźle. Dobrze, moi drodzy, to tyle. Wszystkiego dobrego. Dziękuję za wysłuchanie. Pozdrawiam.